Dużo się tu dzieje. Ale niepotrzebnie jest alko, nie? Alkohol, nie? Niepotrzebny jest, nie?
Mówisz, że idziesz na rzeź.
Ej, te rozmowy słychać, tu mówią coś o alkoholu.
Misiu, nie wiesz jeszcze, co cię czeka w klatce.
Jestem przygotowana na 3 rundy. Ostatni pocałunek śmierci dla ciebie.
Ej, czy to już nie jest molestowanie? Jeżeli tutaj jesteśmy, czy właśnie Godlewska nie molestowała? Czy zapytała o zgodę? No. Czekam na co powie moja Staśko.
Bądź dla ciebie.
Nie no, wiesz, dobrze, żeby tak tam.
Pozycja bokserska.
5 złotych. Urażony, nie?
Siadamy, wracamy do stołu. Dzięki.
Dzięki za donata, już widzę argumenty lecą.